Kim jest dziennikarz? Czym się zajmuje?
Zajmuje się, na przykład interesuje się na przykład rzeczami, które się wydarzają i na przykład w gazecie są, można, może zapisać dziennikarz na przykład co się dzieje na boisku i czasami kto strzelił gola, kto, kto ma piłkę, kto strzelił faul, kto niedobrze strzelił, kto oszukiwał.
Strzelił samobója.
A jak wygląda dziennikarz? Czy potrzebuje jakiegoś sprzętu do pracy?
Tak.
A jakiego?
Samochodu.
Samochodu?
Tak.
No tak, żeby dojechać w dane miejsce i zrobić materiał. A co jeszcze? Czym zajmuje się dziennikarz?
Pisaniem.
Co on takiego ciekawego pisze?
Co jest w wiadomościach, albo jak grają piłkarze.
Albo na przykład może opisać, że jak, jakąś nową, jakąś nową sukienkę, że jakaś nowa sukienka jest w sklepie, może opisać jeszcze.
Albo jak ktoś buduje nowy fikoland, to też może opisać.
No dobrze, ale dziennikarz tylko pisze, czy, czy może w jakiś inny sposób?
Pisze i rozmawiaj.
Pisze i rozmawia dziennikarz. W jaki sposób jeszcze dziennikarz przekazuje informacje albo tworzy informacje?
Na przykład robi z kimś film, film jakiś, na przykład o dniu babci i dziadka, albo o dniu mamy, czy o dniu dziecka.
A y, dziennikarzem są mężczyźni czy kobieci, czy kobiety?
Kobiety.
Mężczyzny i kobiety, bo, bo oni, bo, bo, bo to jest to samo, tylko że jeden to chłopiec, a drugi to dziewczyna.
Jakiego jeszcze sprzętu potrzebuje dziennikarz do pracy? Czy ktoś może wie?
Mikrofonu.
Czego jeszcze?
Czego potrzebuje dziennikarz do pracy?
I jeszcze potrzebuję kamery.
Dokładnie.
Filmować filmy, bo bez kamery to się nie nagra filmiku, bo jak będzie długi film, to na telefonie albo na kom, bo na telefonie to i na tablecie tego się nie zrobi, bo musi być taka taśma filmowa. To wtedy można zrobić długi film albo krótki film, bo bez taśmy filmowej to wtedy film się nie uda, bo wtedy będzie musiał być krótki film.
A czy ktoś z was chciałby pracować w zawodzie dziennikarza?
Ja by chciałam, bo wtedy mm, też można nagrywać, a ja lubię nagrywać różne rzeczy.
Ja też, bo tak samo lubię nagrywać różne rzeczy.
A co lubisz nagrywać?
Różne, jak ludzie pracują, jak coś robią.
Ja bym chciała jeszcze zostać, no bo chcę opisywać o... Bym chciała nagrywać, no bo chcę opisywać o sukienkach.
Czyli zajmować się takimi plotkami i modą, tak?
I, i na przykład ja to filmuję na przykład o moim psie Forziu, bo ja filmuję, jak on się bawi swoją piłką, bo wtedy jest śmieszne, bo wtedy wystawia język i tak się tacza po trawie.
A ja by też chciał, ja by w, z, y, grał film wszystkie.
Chyba chciałbyś być aktorem, tak?
Tak.
Hmm, a powiedz mi, masz jakiegoś ulubionego aktora?
Nie wiem jeszcze.
A jak wygląda aktor? Jak byś wyglądał, gdybyś grał w takim filmie?
Ja by zost- ja by ubrał się w, y, w koszulę i garnitur i czarne spodnie i o, jeszcze
Jednym słowem elegancko, tak? A powiedzcie mi jeszcze, czy dziennikarz e, musi posiadać jakieś takie wyjątkowe cechy, żeby pracować w tym zawodzie? A jakie?
Cechy, bo dziennikarz musi dużo pracować, dużo też musi też pilnować, żeby, żeby ktoś, kto dla niego pracuje, musi, musi dobrze ustawiać kamerę, bo jeśli niedobrze ustawi kamerę, to wtedy dziennikarz musi ją dobrze ustawić dla, dla pana, który ma to zrobić, albo dla pani, która ma to nagrać.
Ja bym chciała być dziennikarką i bym chciała filmować, jak moja babcia pracuje i jak Basterek bawi się z, i Edzia.
A gdybyś była taką dziennikarką, to jak byś się ubierała, jak byś wyglądała?
W czarno, w czarne i białe spódnicy c, i w pa, takie obcasy s, s, i bym wstążką tutaj zawiązywała.
A ja bym jeszcze filmowała o, o masażu.
A ja to by wyglądałam, to by miałam trampki, takie na przykład czarne trampki by chciałam mieć, taką kamizelkę jeansową, bo ja lubię jeansowe, i bluzkę w jakieś ładne wzorki, a spodnie, a ja by chciała mieć też rajstopy, a włosy to by przypinałam taką, taką gumką.
A ja bym się ubierała w taką czarną spódniczkę, nałożyła jakiś dżinsowy sweter, no i jeszcze trampki, no i jeszcze dżinsowe spodnie i jeszcze bym chciała zawiązywać różnymi kokardkami.
To jeszcze mi odpowiedzcie na jedno pytanie. Gdzie można spotkać dziennikarza?
Można na przykład w jakimś filmie, bo można na przykład na ulicy, bo czasami ktoś może odwiedzić na przykład jakieś miasto, na przykład Polskę może odwiedzić, na przykład Białystok może odwiedzić. Taki, takie miasto Białystok może odwiedzić, bo, bo już różne miasta, to też dziennikarze wszędzie robią jakieś filmy, więc mogą odwiedzić na przykład jakieś miasto, czy, ja, czy za granicę mogą pojechać. I zawsze muszą mieć walizki dobre, żeby przenieść kamerę i mikrofon, bo, bo bez tych rzeczy nie da się zrobić filmu.